Cześć wszystkim! Właśnie wypuściłam kurki. Będziecie mieli okazję zobaczyć, jak skrupulatnie wyjada to, co wcześniej zostało pozostawione, czyli jakieś tam nasionko, które wykiełkowało. I ona fragmencik po fragmencie wyjada kiełki. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale nie chcę jej tam stamtąd spłoszyć. Po prostu ona tylko naprawdę w jednym miejscu stoi, żeby wyjeść wszystko. Zresztą pokażę Wam tutaj z bliska. Zobaczcie. Widzicie tutaj? Tu w tym miejscu. O, mój palec bardziej się pokazuje, bo jestem za blisko. Duże zbliżenie dałam. Tu widać wszystko świeże i ona właśnie to, co wykiełkowało. Bo zobaczcie, jak ochoczo wsuwa. Widać, jak kogut skubie trawkę, która tutaj na nowo kiełkuje, no bo one tutaj wcześniej były. Dlatego właśnie zdecydowałam się, żeby tutaj u mnie w ogrodzie mieć kurki, bo miejsce, z którego przed momentem właśnie je wypuściłam, jest do cna wyjedzone. Tam już praktycznie, będziecie mogli zaraz zobaczyć, tam już praktycznie nie ma ani źdźbła, nic tutaj złego się, nic tutaj właśnie nie zostało. Natomiast zobaczcie tutaj. Wyszły z tego miejsca, gdzie były właśnie wczoraj. I teraz wracają jakby tam, gdzie były dzień wcześniej, parę dni wcześniej. Ej, ty zbóju. I wyjadają kolejne nasionka, kolejne kiełki. Także to jest taka naprawdę świetna maszyna do wyjadania chwastów. Będą się bić o to, co takie świeże, takie mięciutkie. Albo, można powiedzieć, wyjadać sobie z dzióbków. Także jeżeli macie kurki i zebrane już plony, to polecam Wam, żeby mieć takie stado kurek na grządkach. A naprawdę nie znam lepszego kultywatora i odchwaszczacza, ale również lepszego zwalczacza, chociaż wiem, jak to brzmi, zwalczacza chwastów, ponieważ one potrafią, chwastów, szkodników, one uwielbiają robaczki. Nie tylko to, co wykiełkuje, nie tylko nasiona, ale również właśnie robaczki. Więc jak najbardziej nadaje się właśnie, żeby się pozbyć pędraków. Och, jak wciągają wtedy takiego pędraka czy inne właśnie robactwo. Także kurka, naprawdę świetna sprawa w ogrodzie. No i oprócz tego, zobaczcie, jak sobie tutaj tak grzebie, to co jakiś czas zostawia odchody. Och, jak wciągnęły teraz dżdżownice. No akurat dla ogrodnika nie jest zbyt dobrze, żeby one dżdżownice jadły, no ale one, tak jak mówię, nie zostawią nic, co nadaje się do zjedzenia. Także tak to u mnie wygląda. Ja jestem zachwycona z roli kur W moim ogrodzie naprawdę sprawdzają się doskonale. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.